Logarytm.
Logarytmem, nie? Czy jak przejdziemy z ciągłej na normalną logarytmem?
jeden przecinek zero jeden pięć.
jeden zero jeden pięć. Nie, logarytm, nie E, tylko logarytm. O, logarytmem. Czyli tyle mamy, powiedzmy, nominalnie miesięcznie. Tak? Nominalnie miesięcznie, jesteśmy na miesięcznej. I teraz, żeby przejść na roczną,
Razy dwanaście.
razy dwanaście. siedemnaście przecinek osiemdziesiąt siedem procent. Tak, czyli e, niejako efektywnie, ale w ramach kapitalizacji ciągłej półtora procent jest to odpowiednik, powiedzmy, nominalnej rocznej stopy procentowej e, na poziomie, na poziomie siedemnaście przecinek osiemdziesiąt siedem procent. Ok. Roczna stopa procentowa z kapitalizacją ciągłą cztery przecinek sześćdziesiąt pięć. Jaka jest równoważna stopa procentowa z kapitalizacją miesięczną? To znaczy, ile, ile niejako trzeba, trzeba mieć z kapitalizacją miesięczną, żeby to był ekwiwalent tego samego zysku cztery przecinek sześćdziesiąt pięć procent z kapitalizacją ciągłą. Te, te zadania nie są takie, powiedzmy, w treści super jasne. Tutaj zobaczcie, przy ciągłej kapitalizacji odsetek miesięczna stopa depo-, zwrotu deponenta wynosi półtora procenta. Przy ciągłej kapitalizacji, e, natomiast to półtora procenta musimy odbierać już jako efektywne. Natomiast tu mamy w treści zadania coś takiego, roczna stopa procentowa z kapitalizacją ciągłą wynosi cztery przecinek sześćdziesiąt pięć. To to z kolei jest przyjmowane jako, e, nominalnie.
czterdzieści cztery. czterdzieści cztery.
Nominalnie cztery przecinek sześćdziesiąt pięć procent z kapitalizacją ciągłą. I teraz mamy niejako przyrównać to do tego, ile to by było warte, znaczy jak, jakie oprocentowanie nominalne by musiało być z kapitalizacją miesięczną, żeby to było mniej więcej to samo, co, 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 co efekt, co, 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 co to z kapitalizacją ciągłą.